Cześć, witam Was, ja jestem Franek i witam Was w już długo zapowiedzianym filmiku. Tak, i dzisiaj dla Was chciałem nagrać, nagrać ocenianie Waszych kanałów, bo dawno, chyba trzy tygodnie temu nie było oceniania Waszych kanałów lub dwa tygodnie temu, dokładnie nie wiem, ale naprawdę nie było długo właśnie oceniania ka- Waszych kanałów. Było bardzo dużo komentarzy, też było bardzo dużo dla mnie oczywiście łapek w górę. No i co? <clears throat> Kliknij czerwony guziczek pod spodem i kliknij dzwoneczek, żebyś otrzymywał powiadomienia. No i co? Ruszamy z ocenianiem waszych kanałów. E, przepraszam ludziska, e, nie było odcinka, e, jak patrzyłem miesiąc temu, ale wbiliście dwieście wyświetleń, to jest dla mnie naprawdę bardzo dużo wyświetleń. Dziękuję wam za to bardzo i dwadzieścia cztery łapki w górę, jedna w dół. Ta jedna w dół to nic dla mnie, ale te dwadzieścia cztery łapki to naprawdę dla mnie coś i te dwieście wyświetleń. Dzięki za te dwieście wyświetleń, no i co? Zrobię sobie listę, jaką ocenię właśnie kanałów. Dzisiaj ocenię pięć kanałów i co? Zaraz wracam i zrobię tylko listę, jaką dzisiaj ocenię. Dzisiaj, który ocenię kanałem pierwszym, no dzisiaj teraz, będzie to Agentix. Agentix ma bardzo fajny kanał, niedługo ma trzysta subskrypcji, za cztery dokładnie. I naprawdę co się rzuca oczy to baner. Baner jest naprawdę bardzo ładny, bardzo mi się podoba ten baner. Jak i w sumie awatar jest spoko. Nie jest taki bardzo jakby e, zrobiony tak bardzo długo, ale naprawdę baner też jest naprawdę lepszy niż awatar. Tyle mogę powiedzieć szczerze o tym, o tej głównej stronie. Naprawdę spoko jest baner i awatar. E, wideo. Ty masz, powiem ci, Agentix, masz aktywność takie trzy dni, takie dwa dni w tygodniu, znaczy dwa odcinki w tygodniu, jak tak widzę. Ale jak patrzę pod tym Skywars rakowy odcinek, to masz pięćset czterdzieści wyświetleń, to jest naprawdę dużo. No, naprawdę, szacun, podjąłem wyzwanie. E, tutaj macie jego filmy trzy, trzy dni temu, dużo też ma naprawdę wyświetleń. No i e, nagrywa Agentix Minecrafta. Możecie wpaść, jeżeli lubicie Minecrafta, tutaj, które ci się podobają filmy, to e, u niego możecie sobie wpaść, jak mu się podobają jakieś filmy, to muszą być spoko te filmy. Kanały to jak tutaj kanały e, i informacje. Siemanko, ja jestem Agentix, a teraz coś o mnie. Mam na imię Szymon, gram głównie Minecrafta na serwerach M C i tak dalej. E, gram w inne gry, na przykład w G T A pięć. Dołączył siódmego maja dwa tysiące szesnastego roku. Ma siedem ty-, ma siedem tysięcy pięćset wyświetleń i trzysta powiedzmy subskrypcji, bo trzy do zaokrąglenia to można zaokrąglić, ale nie tak koniecznie. Ale powiem Ci, naprawdę masz, e, bardzo mi się Twój kanał podoba, fajny, fajną masz grafikę, na, na przykład Skywars, e, rakowy odcinek też naprawdę bardzo ładna Miniaturka. Więc no, to był Agentix i naprawdę spoko. Ma gościu fajny, ma naprawdę kanał. Możecie wpaść do Agentixa, no i co? To był Agentix i przechodzimy do drugiego kanału. Kolejną osobą, którą na dzisiaj ocenię, będzie to Ogórkowy Lord. Ogórkowy Lord bardzo ma fajny kanał, taki, taki śmieszny, zabawny taki kanał, taki Ogórkowy Lord, wszystko o ogórkach. Na przykład krojenie ogórka miał tutaj, widzicie, pod spodem pięć dni temu, osiemdziesiąt sześć wyświetleń. No wszystko Ogórkowy Lord, czyli sama nazwa mówi ogórkowy, czyli ogórek. Tutaj <laughs> śmieszny ma awatar i banner. Banner śmieszniejszy, bo taki, kurde, no taki zielony, powiedzmy, no taki zielony kanał, tak o ogórkach, można powiedzieć. No i kolega do mnie napisał, fajnie. Jak jeszcze, ja idę go wyjaśnić, zaraz będę. To był Kacper, którego już chyba trzeci raz wyjaśniałem, ale okej, dobra, do, do trzech razy sztuka musiała być, więc Ogórkowy Lord, wideo twoje, aktywność twoja. Krojenie ogórka pięć dni temu, no tak samo jak dwa, dwa odcinki w tygodniu, tak samo jak u Agentixa. Ale szczerze, aktywność musisz sobie bardziej dopracować. Jeżeli nie masz czasu, to rozumiem. Jakieś eksperymenty glowing tysiąc degree knife, czyli krojenie ogórka w tysiąc stopni tego noża, czy to zaka, nie wiem jak to się gada, wypowiada. Pokazuję ogórka w filmie osiemnaście procent. No i tutaj też możecie zobaczyć na właśnie kanał Ogórkowego Lorda. Spoko, ma naprawdę filmy. Krojenie ogórków na sto, sto sposobów. Tutaj też macie playlistę, możecie sobie oglądać tą playlistę i informacje. Początki są trudne, potem już górki. To zajęcie żmudne, kroić ogórki. Już chciałem przeczytać już z ten, z ogórki, chciałem powiedzieć. A masz dwadzieścia tysięcy wyświetleń, dwieście siedemdziesiąt subskrypcji. Dołączyłeś dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku. Więc tylko tyle i naprawdę Ogórkowy Lord ma fajne filmy, więc zapraszam do właśnie Ogórkowego Lorda. Za trzydzieści subskrypcji masz trzysta, więc tobie powodzenia, żebyś wbił te trzysta subskrypcji. No i to, to, no i to. To był Ogórkowy Lord i przechodzimy do trzeciego już kanału na dzisiaj. Trzecim kanałem, który na dzisiaj ocenię, będzie to Hit. Hita znam z moich live'ów, e, których niekiedy wpadam na te live'y. Tak, e, swoją drogą zapraszam Was na opis, bo są różne fajne rzeczy. E, hit cenowy, subskrybuj, łapkuj, komentuj. Tutaj widać na banerze właśnie te napisy. Baner masz naprawdę fajny, postarałeś się. Awatar też spoko, nie będę wybrzydzał. sto subskrypcji ci widzi, wybiło. Widziło. Wybiło. E, I tak, wideo twoje chciałem zobaczyć właśnie. Aktywność masz naprawdę słabą. Szczerze mówiąc, masz słabą aktywność.
Jak chcesz nagrywać, to popraw, popraw swoją aktywność, a jeżeli na przykład przykładowo nie masz miejsca na telefonie, no to coś zrób z tym. Nie będę teraz tak mówił i tak dalej. Ale no, aktywność musisz sobie poprawić, jakieś miniaturki też musisz wstawiać, ci powiem. Vainglory Asphalt osiem to jest yy, z telefonu. No, też widać hit nagrywa z mobilnych właśnie, yy, z mobilnych właśnie aplikacji i tak dalej. Filmy, które ci się podobają. W ogóle tutaj ma fajnie, naprawdę mi się podoba u niego, że playlisty ma ogarnięte. Kanał, tutaj ma kanały Blowek i tak dalej. Informacje. Witaj, to mój kanał, to przewinę tak wolno i będziecie mogli przeczytać sobie. Dobra. I masz tysiąc dwieście trzydzieści siedem wyświetleń i sto osiem subskrypcji. Dołączyłeś ósmego maja dwa tysiące szesnastego roku, więc tylko tyle i naprawdę masz spoko kanał. Jeżeli chcecie, to wpadnijcie do hita. No i co? Już ocenię dzisiaj przedostatni kanał, więc oglądnij do końca ten materiał. Przedostatnim kanałem na dzisiaj będzie to Patryk Konopka. Patryka Konopkę znam z C D X-a, na przykład streamów, czy y, innych, no na przykład z Torcia też, jeżeli znacie oczywiście takich youtuberów. Naprawdę to się rzucają oczy, to naprawdę masz fajne miniaturki, jak i w sumie baner, awatar, no jak awatar, nie spoko. sto dwadzieścia subskrypcji masz, no jest, baner też jest naprawdę fajny, możecie wpadać na Musical.ly, na Snapchat na przykład Patryka. Tutaj masz na przykład Q and A, jak bardzo lubisz Kerry'ego Official, no aktywność masz, no powiedzmy, ok, ale na zachętę powiem Ci, że nagrywaj, bo naprawdę masz fajne miniaturki i no fajne filmy, tak? Witam Cię na moim kanale, cel dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, grafikę robił Waiter, intro, outro robił Kacek zero zero pięć, no i tak dalej, moje, macie jego social media poniżej. tysiąc sto wyświetleń i sto dziewiętnaście subskrypcji, no sto dwadzieścia, no i co? To był Patryk Konopka, dokładna nazwa Patryka. Możecie wpadać do Patryka, bo ma naprawdę fajne filmy, fajne miniaturki, no naprawdę fajne, fajną grafikę ma na kanale, więc możecie wpadać do Patryka, no i co? Ostatnim kanałem na dzisiaj, który ocenię, będzie to Drzewson. Tak, ostatnim kanałem będzie to Drzewson. Fajną ma, e, fajny ma baner, taki naprawdę spoko, jak i awatar. Są fajne te właśnie grafiki jego. dwadzieścia, dwieście subskrypcji masz za osiem, więc e, powodzenia, żebyś wbił te dwieście subskrypcji. Naprawdę wideo twoja, e, kurde, to coś co z tą aktywnością macie nie tak, ale Jest. Możecie naprawdę, zobaczcie, jakie on ma fajne miniaturki. Intro trzy D, intro dwa D, no nawet jak intro dwa D czy trzy D. Zobaczcie na jego miniaturki, naprawdę są piękne, no naprawdę spoko są. Albo na przykład pisać przerwa, nie mam czasu, za dużo tego. No widzicie, no też nie mam za dużo czasu, bo nauka, praca klasowa i tak dalej. Tutaj macie playlisty, też ma naprawdę fajnie uporządkowane informacje. To jest kanał, na którym będę robił intra trzy D dla widzów. Mój pierwszy kanał, macie link do niego, był ogólny do gier. Dołączył dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, więc naprawdę kanał masz, powiem ci, nie masz go za długo, bo niedawno był stworzony i masz czternaście, nie, trzynaście tysięcy pięćset wyświetleń i sto dziewięćdziesiąt dwie subskrypcje, więc możecie wpadać do Drzewsona. No i co? Tym właśnie na tym, na tej, no na tym ekranie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek ci, ci się spodobał. No i co? Życzę wam miłego dnia i dzisiaj oceniłem pięć kanałów. Nie było dawno oceniania kanałów, więc chciałem, żebyście mieli coś takiego fajnego do oglądnięcia. Usiądź sobie, wypij herbatę, chipsy czy coś, zjedz sobie i oglądnij właśnie mój materiał. Życzę wam miłego dnia i do następnego. Heja!